Gdzie jest Goplana, nasza królowa?
Śpi jeszcze w gople.
I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej? Woń taka miła!
Zanadto skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać.
Ach, cóż to za panna! Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby szklanna. Za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś lubiego w dziwnej osobie.
Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze?
Nic sobie!
Miły nic sobie.
Jakżeś głupia, moście panie. Nic sobie, to się znaczy, że nic nie przegani mojej piękności. To jest, że piękny, a zwe się Grabiec.
Cóż ty za anioł obłąkał w tym lesie?
Proszę, za ciekawość tę niezłą schabku.
Proszę cię, panie Grabiec.
Wolno mówić Grabku, panie Grabku.
Któż jesteś?
Aśćki panny sługa. A pytasz, to ja jestem. O, historia długa. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach. Pięknie grywał pijany. Ale kiedy na trzeźwo, okropnie rzęgolił. Do tego był bardzo i wieś całą golił. Golił i grał na dudach. Bo golił w sobotę, na dudach grał w niedzielę. A miał taką cnotę, że nie pił kiedy golił, a pił kiedy grywał. I wszystko szło jak z płatka. Ten kogut zaśpiewał. I mój ojciec małżeństwem z żoną los dzielił. Panna młoda wąs miała, ojciec wąs ogolił. I wszystko szło jak z płatka. Lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był duda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzyku wiejskim pogrzebała. Ja zaś, pośmiertne dzieło pana organisty, jestem, jak mówią, ojca wizerunek czysty. Bo lubię stary miodek i kocham gorzonnę i uciekam do matki.
Słowa jego wodne przynosi wiatr wiosenny do mojego ucha. O luby, ja cię kocham!
Cóż to za dziewucha? Obce słowo zaczyna. Wprawdzie to nie dziwy. Ilekroć przez wieś idę, to serca jak śliwy lecą pod moje nogi, wołają dziewczęta.
Panie Grabku, grabiątko, niech grabiec pamięta, że jutro grabim siano, pomóż Grabku grabić. A to znaczy, że za mnie dałoby się zabić? I to, że się na się nie dadzą pocałować?
Czy mię kochasz, mój miły?
Ha! Trzeba skosztować. Na przykład daj całusa.
Stój, pocałowanie to ślub dla czystych dziewic.
Coś wać panna Agnieszka.
Raz pocałowana, będę twoją na wieki i ty mój na wieki.
Ha! Pocałunek bliski, a ten mój daleki.
O mój luby!
Dali Bóg, tfu! Pocałowałem. Niby w pachnącą różę, tfu! Róża jest ciałem, ciało jest niby różą. Niesmaczno.
Ty smutny, ty niemy, o, my z tobą będziemy szczęśliwi.
Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorze.
Czemu?
Bo ja nie lubię wody jak wściekła.
Mojemu kochankowi rwać będę poziomki, maliny.
Lecz ja nie lubię malin, a kiedy dzie- dziewczyny niosą dzbanek na głowie, nieraz rzucam dzbanek. Ale to nie dla malin.
Lecz ty, mój kochanek, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź co wieczora.
A to już tego nadto. To za nudna zmora, nie, przy, nie przyjdę w żaden wieczór.
Dlaczego?
Za borem pewna dziewczyna czeka na Grabka wieczorem.
Dziewczyna?
Tak, dziewczyna.
Czy piękna dziewczyna?
Ha, co panie do tego? Zwie się Balladyna.
Siostra Aliny? Córka wdowy? Ale ona ma złe serce.
Wać panna, widzę coś szalona. Nie wierzę w babskie dziwy, sądy i przestróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają małe nóżki, to mają piękne usta i serce. A właśnie, ona piękną ma nóżkę.
Niech słońce zagaśnie, jeśli mi ciebie kto wydrze, kochanku. Ty jesteś moim, moim, moim wiecznie. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam. Ja każę.
A któż ty jesteś? Co każesz?
Królowa, królowa Faliu, Goltana.
Ej, w nogi, Jezus Maryja, a to popadł biedy. Szatana żona chce być moją żoną.
Śmię cicho, diabliki. Oto, chochło, polecisz za moim kochankiem. Idź przy nim, przed nim, za nim, jak skoczne ogniki. I błąkaj po murawach tak, by przed porankiem nie trafił do mieszkania, ani do tej chaty, gdzie mieszkają dwie piękne dziewczęta, dwa kwiaty, córki wdowy. Rozumiesz? A o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź.
Będę go błąkał bez końca i sadzał w błocie. <laughs> Ha, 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 ha.
A ty, mój Skierko, leć na mały mostek, gdzie jest mogiła samobójcy stracha. Ukryj się w łozy zarostek. Za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty, jak do ślubu, bez oręży, i kareta złotem błyska, i pięć rumaków zaprzęży, czterech karych i klacz biała, przodem lecąc iskry ciska, a na mostku wypróchniała leży belka drżąca, śliska. Czy rozumiesz?
Wywrócić?
Lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ni koniom.
A potem?
Tego pana w płaszczu złotym, hymnem wiatru czułym, tkliwym, zaprowadzić aż do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i we dwoje odjechał złotą karetą. Luby, Skierko, dziecię moje.
Dziewczyna będzie kobietą. Nim dwa razy słońce zaśnie, nim dwa razy księżyc zgaśnie.
Więc rozesłałam sylfy, niechaj pracują na moje szczęście. A jeśli on mię kochać nie będzie, cała w mgłę się rozpłynę białą i spadnę łzami na jaki polny kwiat, z nim uwiędnę.